Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech i jesteście po montażu razem ze mną komputera dla mojego widza Arsevixa, Łukasza, który jest moim widzem od bardzo, bardzo dawna i też aktywnym uczestnikiem moich sobotnich live'ów, na które jeżeli jeszcze nie byliście, to serdecznie Was zapraszam. Co druga sobota o 21 na moim kanale odpowiadam na Wasze pytania na żywo. Ale wracając do tematu, Arsewix zamówił sobie komputer, ponieważ on sam prowadzi kanał na YouTubie. Pod filmem zalinkuję go Wam, żebyście mogli zobaczyć, jaki content sobie tam wrzuca i do czego będzie służył mu ten komputer. Komputer stricte gamingowy. Większość podzespołów widzieliście w trakcie montażu, ale teraz powtórzmy sobie, co ja tam do środka włożyłem. Procesor Intel i7 12700KF to był wybór Arsevixa. Ja mu na początku proponowałem 13. generację, a on koniecznie chciał komputer chłodzony powietrzem. Noctua NHD15 w wersji Chromax, czyli czarna, spokojnie schłodzi ten 12700KF. Natomiast 13700KF to już nie jest taka sprawa prosta, w zależności jaką sztukę procesora tak naprawdę udałoby się kupić, to to chłodzenie by sobie z nim poradziło lub też nie, dlatego Arsewix wybrał 12 generacji Intela. Płyta główna Aorus Z790 Elite AX. Płyta główna z bardzo fajną sekcją zasilania, może bez jakichś wizualnych feature'ów, bajerów i tego typu rzeczy, za które się słono dopłaca u konkurencji. Natomiast jest to jedna z lepszych płyt w tym budżecie i zdecydowanie mogę ją polecić. Pamięć Kingston Fury Renegade 64 GB, dwie kości pamięci po 32 GB, taktowane 6000 MHz. O chłodzeniu już mówiłem, Noctua NHD15, zasilacz Corsair RM1000E, 1000W zasilacz ATX 3.0 już z załączonym fabrycznie kabelkiem 12VH Power, którym to jest zasilana karta graficzna Gigabyte RTX 4080 Aero OC, 16-gigabajtowa karta. Dlaczego biała? Dlatego zamysł był taki, że częściowo ten build ma być biały, dlatego obudowa Też miała być biała, ale była zamawiana w momencie premiery. To jest najnowszy Be Quiet 800, 800 FX RGB. I w momencie premiery, jak się pokazały w sklepach i w hurtowniach, to nie było dostępnej wersji białej. A że miałem zamówionych kilka wersji czarnych, kilka sztuk wersji czarnych, bo zawsze jest tak z premierami Be Quieta, że pojawiają się w chwili premiery, a później znikają, zanim Be Quiet nie zrobi kolejnych dostaw. Nie wiem, dlaczego tak mało rzucają sztuk przeważnie na początek, ale dlatego ja, jeżeli coś się nowego pojawia, a fajne może być, to zamawiam właśnie już na premierę, żeby mieć na stanie. I tak też się stało, miałem już 800 FX na stanie czarnego, więc Arsewix zadecydował, że będzie jednak obudowa w kolorze czarnym i ta karta wygląda całkiem fajnie, bo bardzo kontrastowo. Jak założymy boczną szybę, ona się tak lekko przyciemnia. Ten biały kolor leciutko zmienia się w ciemniejszy biały, taki bardzo mocno kawowy biały i wygląda to całkiem sympatycznie, jak mamy na przykład zgaszone światło w pokoju. Widzieliście podczas montażu, że na górę też zamontowałem trzy wentylatory, takie było życzenie Łukasza. To są też wentylatory Be Quieta Light Wings 120 mm PWM, 140 mm PWM, miała być 120, ale w ostatnim momencie Arsewix jednak zdecydował się, że będą 140, więc 140 poszły na górę. To wszystko jest spięte do jednego kontrolera, wszystkie wentylatory, oprócz oczywiście chłodzenia procesora, do jednego kontrolera, który jest na tyle obudowy, który to też kontroler steruje zarówno obrotami PWM wentylatorów, jak też ARGB całego komputera. Tu nie ma żadnego dodatkowego softu, jego po prostu podpina się do płyty głównej. Dysk SSD Lexar NM790, 2-terabajtowa wersja, szybki, wydajny i praktycznie bezawaryjny dysk. Więc tak się prezentuje zestaw Arsevixa, mojego widza, też youtubera. Także mam nadzieję, że będzie zadowolony, bo będzie na nim nie tylko grał, ale też pracował. Na komputerze ląduje Windows 10 ze względu na stabilność i brak problemów takich jak ma Windows 11, który szczerze dla osób, które grają, niezbyt polecam, bo czasami jest tak, że wyskakują jakieś blue screeny, później komputer przyjeżdża do serwisu i okazuje się, że to nie kwestia sprzętu, tylko kwestia samego Windowsa. Bo ja instaluję, wrzucam swój dysk z Windowsem 10 i wszystkie problemy jak ręką odjąć. Także uważajcie na Windows 11, jak wyskoczą wam jakieś blue screeny albo będą jakieś problemy, to zanim wyślecie komputer gdzieś do serwisu, czy tam gdzie kupowaliście, albo zaczniecie do mnie pisać pytania, to spróbujcie zainstalować sobie Windows 10 i zobaczyć, czy to nie rozwiąże waszych problemów, a ewentualnie można też próbować przed reinstalacją na 10 odinstalować kilka ostatnich aktualizacji Windowsa 11, bo niestety ostatnio co aktualizacja to niby poprawiają sporo rzeczy, ale też sporo rzeczy psują i różne później dziwne rzeczy dzieją się z waszymi komputerami. Pod filmem w opisie znajdziecie oczywiście link do kanału Arsevixa, do kanału Łukasza, jak też koszyk z jego podzespołami, żebyście mogli zobaczyć dokładnie, co ja tam wrzuciłem, co zamontowałem i ile co tam na chwilę obecną oczywiście, bo te ceny zmieniają się z dnia na dzień, kosztuje. A jakbyście chcieli, żebym ja Wam zbudował, zmontował, skonfigurował, może nawet zwodował na customowym chłodzeniu komputer, to zapraszam serdecznie do kontaktu. Link tutaj cały czas do mojego kanału widzicie. Pod filmem w opisie też są linki do mojej strony internetowej, gdzie możecie zamawiać serwisy, zamawiać modernizację, zamawiać też budowę nowych części. Ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że ten film z montażu, dawno nie było chyba żadnego, się podoba. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o kciukach pod filmem i o subskrypcji mojego kanału. Dzięki serdeczne za oglądanie, trzymajcie się i pozdrawiam Was. Video Blog Tech. Cześć!